Jeden strzał, jedno zabicie, wymamrotał dowódca w le, a jego macki zadrżały z niepokoju. Jakikolwiek gatunek może być aż tak precyzyjny. Na jałowej planecie Crux cztery, pod bladym światłem trzech odległych gwiazd, koalicja wolnych gatunków zgromadziła się w Radzie Wojennej. Wojna szła dobrze, aż do momentu, gdy do walki dołączyli ludzie. Teraz nowy koszmar nawiedzał szeregi koalicji – ludzki snajper. Może ich nie doceniliśmy? Zagrzmiał generał Torin, potężna masa stwardniałych łusek. Jego głos przypominał odległy grzmot, niosąc ciężar każdej porażki, jakiej doznały jego siły z rąk tajemniczych ludzkich strzelców. Nie doceniliśmy? Głos dowódcy był niemal sykliwy. Jego oczy ze szczelinowatymi źrenicami zwęziły się. My ich w ogóle nie rozumieliśmy. Co to za żołnierz, który zabija z takiej odległości? To niehonorowe. Inny obcy, mniejszy posturą, ale o oczach migoczących niczym gasnąca gwiazda wtrącił. To nie tylko odległość. Oni zabijają bez ostrzeżenia, bez szansy, byśmy ich w ogóle zobaczyli. Zanim się zorientujemy, gdzie są, jest już za późno. Wśród rady rozległ się pomruk zgody. Pomieszczenie pełne było istot o różnych kształtach i rozmiarach. Wszystkie nosiły ślady niedawnych starć. Nikt nie mógł się pochwalić, że widział ludzkiego snajpera i przeżył, by o tym opowiedzieć. Ich wiedza pochodziła tylko z następstw. Towarzysze padali na ziemię, ofiary liczone w sekundach. Musimy coś zrobić, nalegał generał Tan, uderzając pięścią w metalowy stół. Siła uderzenia sprawiła, że holograficzna mapa pola bitwy zadrżała. Nie możemy walczyć z wrogiem, którego nie widzimy. Być może. Zimny, mechaniczny głos przeciął szmery. Należał do jednostki sztucznej inteligencji, smukłej i kanciastej, unoszącej się nad zgromadzeniem. Być może to nie ludzi powinniśmy się obawiać, ale ich metod. W pomieszczeniu zapadła cisza. Wszystkie oczy i sensory zwróciły się ku Essie. Dotychczas była jedynie cichym obserwatorem. Jej uwagi często uznawano za zbyt kliniczne, zbyt oderwane od organicznych realiów wojny. Ale teraz, w obliczu niewidzialnego wroga, jej wgląd był bezcenny. Zaadaptowali się do formy wojny, która stawia skuteczność ponad bezpośrednim starciem, kontynuowała Essie. Dla ludzi zwycięstwo to nie bitwa, to eliminacja celu. Są drapieżnikami. Łowcami, którzy chlubią się zdolnością kończenia życia przy minimalnym wysiłku. Słowo drapieżnik zawisło w powietrzu. Jego implikacje były jasne. W dziczy wielu światów to właśnie drapieżniki są najbardziej przerażającymi stworzeniami, istotami, które zabijają bez wahania, bez żalu. Po raz pierwszy koalicja zrozumiała, że nie walczą z tradycyjną armią. Walczyli z łowcami, a oni byli zwierzyną.
Więc jak mamy się bronić? Głos dowódcy W L E był niemal błagalny. Jego zwykła pewność siebie znikła. Jak mamy ich powstrzymać? Nie możemy walczyć z nimi tak, jak walczyliśmy z innymi, odparła S I. Musimy zmienić nasze podejście. Musimy stać się nieprzewidywalni. Zmusić ich do sytuacji, w których ich precyzja stanie się bezwartościowa. Musimy znaleźć sposób, by ich wywabić, wystawić ich na nasze atuty. Albo, odezwał się głos z tyłu sali, możemy zwabić ich w pułapki, sprawić, by myśleli, że mają przewagę, a potem uderzyć, gdy najmniej się tego spodziewają. Pomysł zapoczątkował burzliwą dyskusję. Strategie i kontrstrategie fruwały w powietrzu. Ale w miarę jak debata trwała, jedna rzecz stawała się coraz bardziej oczywista. Ludzie już wygrali. W jednym aspekcie. Zasiali strach. Strach, który teraz groził sparaliżowaniem wysiłków koalicji. Tymczasem daleko od Rady Wojennej, wysoko na grzbiecie góry, z widokiem na pole bitwy. Samotna sylwetka leżała płasko, doskonale wtapiając się w skalisty teren. Przez lunetę karabinu obserwował ruchy wroga poniżej. Ustawiali pozycje obronne. Ich ruchy były pospieszne i chaotyczne. Wiedzieli, że gdzieś tu jest, ale nie mieli pojęcia gdzie. Powolny, celowy oddech. Palec snajpera zacisnął się na spuście. Nie na tyle, by strzelić, ale wystarczająco, by poczuć chłodny metal pod skórą. Jego tętno było równe. Umysł czysty. Nie spieszył się. Cierpliwość była kluczem. Mógł czekać godzinami, dniami nawet, na ten perfekcyjny strzał. A gdy ten nadejdzie, odda go bez większej refleksji, niczym ktoś, kto machinalnie odgania muchę. Ale na razie czekał. Obserwował. Słuchał. Był tylko jednym z wielu, rozsianych po całym krajobrazie. Każdy z nich był jak duch, trybik w maszynie wojny. Nikt nie znał jego imienia i nikt nigdy nie pozna. Jego istnienie określało jedno proste credo. Widzieć, nie będąc widzianym. Zabijać, nie będąc zabitym. Tymczasem w sali Rady Wojennej dyskusje stawały się coraz bardziej gorączkowe. Przywódcy koalicji byli zdesperowani, chwytali się każdej strategii, która mogłaby dać im choćby cień przewagi. Ale gdzieś w głębi wszyscy znali prawdę. Mierzyli się z wrogiem, którego nie rozumieli. Z kimś, kto przeczył wszystkim znanym im zasadom prowadzenia wojny. A na grzbiecie góry snajper czekał. Jego oczy nie opuszczały pola bitwy poniżej. Miał cały czas świata. A gdy nadejdzie moment, uderzy. I kolejny wróg ludzkości padnie martwy, zastanawiając się w ostatnich sekundach życia, dlaczego w ogóle odważył się stanąć do walki z takim przeciwnikiem.
Kolejny gryzie piach, wymamrotał snajper, obserwując skutki swojego strzału przez lunetę. Obcy żołnierz osunął się na ziemię bez życia. Pozostali rzucili się w panice. Snajper wiedział, jaki to przyniesie efekt. Więcej paranoi, więcej strachu. Byli już przerażeni. I to było widoczne w każdym ich szarpanym ruchu, w każdym ostrożnym kroku. Nie musiał słyszeć ich panicznych rozmów, by zrozumieć, wszędzie wyglądało to tak samo. Siły koalicji się rozpadały. Ich pewność siebie topniała z każdym kolejnym strzałem. Jeden snajper mógł zdruzgotać ich morale. A takich snajperów jak on było dziesiątki, rozrzuconych po całej planecie. Wszyscy z tą samą misją. Zasiać strach i chaos. Na dole, wśród zamieszania, oddziały koalicji były w rozsypce. Dowódcy krzyczeli rozkazy, próbując przywrócić choćby namiastkę porządku. Ale było jasne, że strach zapuścił korzenie. Generał Torin, ten sam, którego snajper obserwował od godziny, wydawał się szczególnie spięty. Jego masywne ciało poruszało się z niecharakterystycznym pośpiechem, a jego oczy miotały się w prawo i lewo, jakby spodziewał się śmierci wychodzącej z każdego cienia. Snajper znał to uczucie aż za dobrze. Widział je wcześniej w niezliczonych starciach, u żołnierzy znacznie lepiej wyszkolonych niż ci tutaj. To była uniwersalna prawda wojny. Strach jest największym wrogiem. A teraz koalicja tonęła w nim. Przemieszczam się, wyszeptał snajper do komunikatora. Jego głos był ledwo słyszalny ponad wiatrem szalejącym na grani. Nie potrzebował odpowiedzi. Jego obserwator, ukryty gdzieś w skałach za nim, odbierze wiadomość. Razem tworzyli ciche porozumienie. Partnerstwo wykute w ogniu niezliczonych bitew. Nie potrzebowali słów. Każdy z nich wiedział, co zrobi drugi, bez pytania. Ostrożnie snajper zaczął się cofać. Jego ruchy były powolne, celowe. Każdy centymetr ziemi pokonywał z rozwagą, unikając nagłych gestów, które mogłyby zdradzić jego pozycję. Był tu od godzin. Teraz nadszedł czas, by się przenieść. Dobry snajper nigdy nie zostawał zbyt długo w jednym miejscu. Pozostanie na pozycji zbyt długo było zaproszeniem do śmierci. Kiedy się przemieszczał, nie mógł powstrzymać się od rozmyślań o wysiłkach koalicji, by ich powstrzymać. Zastawiali pułapki, przygotowywali zasadzki, ale to nic nie znaczyło. Snajperzy zawsze byli o krok przed nimi. Zawsze gotowi na jeden strzał, który mógł odmienić losy bitwy. Wróg się uczył, adaptował, ale proces był powolny. A każda pomyłka kosztowała ich bardzo dużo. Snajper dotarł do niewielkiego zagłębienia w ziemi, ledwie wystarczająco dużego, by ukryć człowieka. Wsunął się do środka, dopasowując kamuflaż do otoczenia. Z nowego punktu obserwacyjnego miał czysty widok na inną część pola bitwy. Siły koalicji umacniały swoje pozycje, stawiając prowizoryczne barykady i rozstawiając automatyczne systemy obronne.
To był wysiłek skazany na porażkę. Ale rozumiał, dlaczego to robili. W wojnie nawet złudzenie bezpieczeństwa było lepsze niż jego brak. Karabin był już na miejscu. Luneta ustawiona na grupkę obcych żołnierzy obok uszkodzonego transportera. Byli zajęci jego naprawą, nieświadomi śmierci, która przyglądała im się z góry. Snajper powoli wypuścił powietrze, uspokajając umysł. Skupił się tylko na celu. To była ta chwila, dla której żył. Krótki moment, gdy wszystko inne znikało i pozostawały tylko on, karabin i wróg. Ale coś przykuło jego uwagę. Błysk ruchu w oddali. Zbyt szybki, by przypisać go niezdarnym manewrom koalicji. Przesunął lekko celownik, skanując horyzont. Tam, między skałami, też ich zobaczył. Grupę postaci poruszających się z precyzją, jakiej brakowało spanikowanym żołnierzom poniżej. Posuwali się cicho, wykorzystując teren jako osłonę, broń w gotowości. To nie byli zwykli żołnierze. To było coś innego, coś znacznie groźniejszego. Instynkt snajpera zapalił czerwone światło. To byli łowcy, wysłani, by go zlikwidować. Nie przewidział tego. Koalicja w końcu zrozumiała, że nie wygrają konwencjonalnymi środkami, więc wysłali najlepszych, elitę, by wyśledziła i wyeliminowała ludzkich snajperów. To był odważny ruch. Gdyby był kimś innym, może nawet by to docenił, ale na polu bitwy nie było miejsca na podziw. Wiedział, co musi zrobić. Jego palec lekko spoczął na spuście. Czekał. Nie miał wątpliwości, że w końcu go znajdą. Był dobry. Ale oni też. To nie był pierwszy raz, gdy był celem. I na pewno nie ostatni. Sztuka polegała na tym, by odwrócić rolę, zanim się zbliżą. Obserwował ich przez lunetę. Liczył. Analizował formację. Było ich sześciu. Ciężko opancerzeni. Poruszali się z koordynacją doświadczonego oddziału. Rozpraszali się stopniowo, podchodząc, osłaniając się nawzajem, nie wystawiając się na ogień snajpera. To był manewr jak z podręcznika. Manewr, którego sam mógłby uczyć. W innym życiu. Byli już blisko. Zbyt blisko, by ich nie trafić. Snajper obliczał kąty. Czas. Kolejność, w jakiej będzie ich eliminować. Mógł to zrobić. Wiedział, że mógł. Ale potrzebował perfekcyjnego wykonania. I nawet wtedy nie było gwarancji, że zdąży, zanim dotrą do jego pozycji. Oddychał powoli. Tętno równe. Był gotów. Do tego właśnie był szkolony. Do tego został stworzony. Nie było strachu. Nie było wahania. Tylko pewność, że uderzy pierwszy.
Skupił się na prowadzącym łowcy, już wyobrażając sobie ten strzał. Poczuł ponurą satysfakcję. Oni wszyscy go nienawidzili, bo wiedzieli, że w tej grze, w grze o śmierć, on zawsze grał na wygraną. Prowadzący łowca poruszał się ostrożnie. Każdy krok był przemyślany. Snajper dostrzegał zamiar w swoich ruchach. W jego ruchach była zimna determinacja. Chciał zbliżyć się i wyeliminować zagrożenie. To był taniec śmierci. Taki, który snajper widział już wiele razy. Przetrwał każdy z nich. Ale tym razem wiedział, że szanse są inne. Tym razem oni byli przygotowani, wyszkoleni dokładnie pod taki scenariusz. I szli po niego. Pozwolił swojemu oddechowi się uspokoić, stając się jednością z ziemią pod sobą. Każdy mięsień w jego ciele był rozluźniony, a wszystkie zmysły wyostrzone. Był świadomy wszystkiego, sposobu, w jaki wiatr ocierał się o skały, dalekiego brzęczenia pola bitwy, zapachu metalu i ziemi. To wszystko były dane. Informacje, które mógł wykorzystać. Krzyż celownika spoczywał na wizjerze prowadzącego łowcy, w którym odbijało się delikatne światło słońca. Snajper mógł oddać strzał teraz, zabić lidera i wprowadzić resztę w chaos. Ale coś go powstrzymało. To nie chodziło tylko o przetrwanie. To miało być przesłanie. Musiał im pokazać, dlaczego ludzie byli postrachem, dlaczego byli ścigani przez całą galaktykę. Czekał, obserwował, jak łowcy się zbliżają, ich formacja zacieśniała się. Byli pewni siebie, ale niezbyt pewni. Wiedzieli, że ich cel jest niebezpieczny, ale nie wiedzieli, jak bardzo. I to był ich błąd. W ostatnim możliwym momencie, gdy prowadzący łowca był już niemal na nim, snajper pociągnął za spust. Dźwięk był ledwie szeptem, ale efekt natychmiastowy. Głowa łowcy odskoczyła do tyłu, wizjer rozpadł się na kawałki, gdy pocisk o wysokiej prędkości przebił się przez hełm. Upadł natychmiast, jego ciało osunęło się na ziemię jak marionetka, której przecięto sznurki. Zanim reszta zdążyła zareagować, snajper już przesuwał celownik. Drugi strzał trafił łowcę po lewej, precyzyjnie w płytę piersiową, tam gdzie pancerz był najsłabszy. Trzeci padł chwilę później. Pocisk znalazł lukę między hełmem a naramiennikiem. Przez pozostałych łowców przeszedł dreszcz paniki. Byli szkoleni na najgorsze, ale to przerastało ich oczekiwania. Nigdy nie spotkali snajpera, który zabijał tak szybko, tak skutecznie. Rzucili się do osłon, ale było już za późno. Snajper już był w ruchu, zmieniał pozycję, wykorzystując teren na swoją korzyść. Wiedział, że próbują się komunikować, triangulować jego pozycję.
Ale on zawsze był o krok przed nimi. Gdy skoncentrowali się na miejscu, gdzie myśleli, że się znajduje, on wyeliminował czwartego łowcę. Czysty strzał w tył szyi. Piąty łowca, zorientowawszy się w zagrożeniu, zerwał szyk i zaczął uciekać. Ale snajper przewidział ten ruch. Piąty strzał trafił go w dolną część pleców, przecinając kręgosłup. Został tylko jeden. Szósty łowca ukrywał się za skałą. Oddychał ciężko. Ręce mu drżały. Nie był już łowcą. Był zwierzyną. I doskonale o tym wiedział. Snajper czuł jego strach. Czuł go w powietrzu. Był wręcz odurzający. Przez chwilę snajper rozważał, czy nie zostawić go przy życiu. Jedynego świadka, który mógłby opowiedzieć, co się tu wydarzyło. Ale porzucił tę myśl tak szybko, jak się pojawiła. To była wojna, a w wojnie nie ma ocalałych. Są tylko martwi i ci, którzy zabijają dalej. Wyrównał cel, wziął głęboki wdech i nacisnął spust. Ostatni łowca nie miał pojęcia, co nadchodzi. Pocisk trafił go prosto między oczy. Ciało osunęło się na ziemię w ostatniej, beznadziejnej próbie ucieczki. To było koniec. Snajper pozostał w bezruchu, nasłuchując. Czy coś się poruszy? Czy pojawi się jakikolwiek dźwięk? Jakikolwiek znak, że jest jeszcze ktoś? Ale nie było nic. Pole bitwy było ciche. Jedynym dźwiękiem był odległy pogłos. Odgłosy artylerii z innej części planety niosły się echem. Powoli, ostrożnie, snajper wstał, rozciągając zesztywniałe mięśnie. Rzucił okiem na scenę poniżej. Ciała poległych łowców porozrzucane pośród skał. Byli najlepsi, jakich miała koalicja, a mimo to padli tak łatwo jak wszyscy inni. Przekaz był jasny. Ludzcy snajperzy to siła niepodobna do żadnej innej. Stawić im czoła to igrać ze śmiercią. Zarzucił karabin na ramię i ruszył w drogę, wtapiając się w teren, gdy kierował się w stronę punktu ewakuacyjnego. Bitwa była daleka od zakończenia, ale on zrobił swoje. Koalicja zastanowi się dwa razy, zanim wyśle kolejnych łowców. Czy to za nim, czy za jego towarzyszami. Zaczną bać się cieni. Niewidzialnego zagrożenia, które mogło uderzyć znikąd, o każdej porze. Idąc, snajper pozwolił sobie na rzadką chwilę satysfakcji. Był duchem, szeptem na wietrze. A jego wrogowie zapamiętają go długo po tym, jak zniknie. Będą mówić o ludzkich snajperach szeptem. Ich nienawiść będzie rodzić się z lęku. I będą się zastanawiać, jak tak mały, kruchy gatunek mógł zrodzić tak śmiercionośnych wojowników. Ale snajper znał prawdę. Nie chodziło o siłę, ani o rozmiar. Chodziło o precyzję, o wolę przetrwania, za wszelką cenę. I dopóki istnieli wrogowie do pokonania, on tam będzie, w cieniu, obserwując, czekając i gotowy, by oddać strzał.